Czy zauważyłeś, jak niektóre cisze mówią głośniej niż słowa? Podczas gdy idziesz przez życie, ktoś nosi twoje wspomnienie jak ukryty skarb, odczuwając twoją stratę z intensywnością, której nawet sobie nie wyobrażasz. Ta osoba tęskni za tobą bardziej niż pokazuje, skrywając w sercu tęsknotę, której nie potrafi wyrazić. Rozejrzyj się wokół. Wśród ludzi, którzy przecięli twoją drogę, jest ktoś, czyj głos subtelnie się zmienia, gdy wymawia się twoje imię. Ktoś, kto odwraca wzrok, gdy pytają o ciebie. Ktoś, kto kryje za grzecznymi uśmiechami ocean tęsknoty, po którym nie wie, jak pływać. Ukryta tęsknota jest taka, cichutka, głęboka i często przebrana za obojętność. Ta osoba, która za tobą tęskni, nie potrafi pokazać, co naprawdę czuje. Może z powodu dumy, może ze strachu przed wydaniem się wrażliwym, a może po prostu dlatego, że życiowe okoliczności stworzyły mury między wami, które wydają się niemożliwe do pokonania. Zadajesz sobie pytanie, kim to może być. Odpowiedź tkwi w małych gestach, w wiadomościach, które docierają w niespodziewanych momentach, w pośrednich pytaniach o to, jak się masz, w spojrzeniach, które trwają o sekundę dłużej niż powinny. Wszechświat zawsze wysyła znaki, a ja jestem tutaj, by potwierdzić to, co twoje serce być może już podejrzewało. Ta osoba przechowuje każde wspomnienie o was jak świętą relikwię. Wspólne chwile, śmiech, a nawet kłótnie, wszystko to stało się cennym materiałem, który karmi cichą tęsknotę, którą nosi w sobie. Kiedy jest sama, pozwala sobie na ożywienie tych chwil, wyobrażając sobie, jakby to było, gdyby wszystko potoczyło się inaczej, gdyby czas lub los nie stworzyli tej przepaści między wami. Czy sprawdziłeś, czy jesteś zapisany na tym kanale, aby twoi aniołowie mogli dalej cię prowadzić? To ważny moment objawienia, a my musimy utrzymać tę więź, aby więcej wiadomości dotarło do ciebie w odpowiednim czasie. Osoba, która tęskni za tobą bardziej niż pokazuje, próbowała iść naprzód. Przekonuje się, że wszystko jest w porządku, że życie toczy się swoim naturalnym biegiem. Ale są momenty, kiedy słychać piosenkę, kiedy przechodzi przez miejsca, które odwiedzali razem, gdy poczuje znajomy zapach, w których maska opada, a tęsknota zalewa, nawet jeśli tylko na kilka sekund. Ta stłumiona tęsknota wpływa na tę osobę bardziej, niż przyznaje się nawet przed samą sobą. Noce niespokojnego snu, chwile dekoncentracji w pracy, niewytłumaczalny smutek, który przychodzi i odchodzi jak fale. Przyjaciele dostrzegają coś innego, ale gdy pytają, otrzymują jedynie niejasne odpowiedzi. Po prostu jestem zmęczony, to tylko faza, minie. Ale w głębi duszy ta osoba wie, że to nie jest takie proste. Czego nie widzisz, to chwile, w których jej imię prawie umyka z ust tej osoby w przypadkowych rozmowach. Chwile, w których jej numer jest wybierany, ale połączenie jest przerywane przed pierwszym dzwonkiem.
Chwile, w których profil w mediach społecznościowych jest odwiedzany, tylko po to, aby zobaczyć, jak się masz, czy wyglądasz na szczęśliwego, czy może również tęsknisz. Życie stworzyło dystans między wami, ale uczucia pozostały nienaruszone, schowane w pudełku, którego ta osoba nie potrafi w pełni otworzyć. Są słowa, które nie zostały wypowiedziane, uczucia, które nie zostały wyrażone, które ważą jak kamienie. Czasami ta osoba zastanawia się, czy w ogóle zdajesz sobie sprawę z głębokości tej tęsknoty, którą nosi w sobie. To odkrycie nie trafia do ciebie przypadkiem. Wszechświat pracuje, aby zbliżyć serca, które z jakiegoś powodu się oddaliły. Istnieje większy cel za tą ukrytą tęsknotą, lekcja życia, którą oboje muszą nauczyć się razem lub osobno. Może ty także czujesz tę samą tęsknotę, może poszedłeś dalej, nie oglądając się za siebie. Tak czy inaczej, ważne jest, aby wiedzieć, że zostawiłeś głęboki ślad w życiu kogoś, ślad, którego czas nie potrafił wymazać. W świecie powierzchownych i jednorazowych relacji to coś rzadkiego i cennego. Ta osoba często zadaje sobie pytanie, czy była to słuszna decyzja, by nie okazać prawdziwej intensywności swoich uczuć, czy duma lub strach nie odebrały szansy na prawdziwe połączenie. Są ciche żale, które towarzyszą tej osobie w najspokojniejszych chwilach dnia, gdy nie ma rozpraszaczy, które oddalają myśli o tobie. Bariery, które uniemożliwiają tej osobie wyrażenie swojej tęsknoty, są złożone i głębokie. Mogą to być rany z przeszłości, które nigdy całkowicie się nie zagoiły, niepewności, które szepczą, że nie zasługuje na twoje uczucia lub po prostu paraliżujący strach przed odrzuceniem. Cokolwiek to jest, wiedz, że to nie z braku uczuć, lecz z ich nadmiaru. Są momenty, kiedy ta osoba niemal znajduje odwagę, by przełamać milczenie, kiedy dzieje się coś wspaniałego, a pierwszą myślą jest podzielić się tym z tobą. Kiedy napotyka trudności i przypomina sobie, jak twoja obecność ułatwiała wszystko. Kiedy śni o tobie i budzi się z uczuciem, że jesteś blisko, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że rzeczywistość jest zupełnie inna. Czy kiedykolwiek czułeś tę niewytłumaczalną myśl, że ktoś myśli o tobie? Ten nagły dreszcz to wspomnienie, które pojawia się znikąd. To nie są przypadki. To momenty, w których intensywność uczuć tej osoby jest tak silna, że potrafi przekroczyć odległości i dotknąć twojej energii. Ukryta tęsknota ma wiele twarzy. Czasami objawia się jako irytacja, gdy wspomniane jest twoje imię, jakby łatwiej było udawać obojętność lub nawet żal, niż przyznać się do wrażliwości związanej z tęsknotą. Innym razem pojawia się w postaci przesadnej radości, maski, która skrywa ból spowodowany twoją nieobecnością. Ta osoba stara się wypełnić pustkę, którą zostawiłeś. Nowe hobby, nowi przyjaciele, być może nawet nowe związki, ale są w nas miejsca, które są stworzone specjalnie dla niektórych ludzi i nic innego nie może się tam idealnie wpasować. Stworzyłeś swoje własne miejsce w życiu tej osoby, miejsce, które pozostaje zarezerwowane, nawet jeśli nieświadomie. Czas, który mówi się, że jest wielkim uzdrowicielem, nie zawsze spełnia swoją obietnicę w obliczu głębokiej tęsknoty. Zamiast maleć, ta tęsknota jedynie zmienia swoją formę, staje się częścią tożsamości tej osoby. Cicha towarzyszka, która idzie obok, nieustannie przypominając o tym, co było i o tym, co mogło być. Ta osoba obserwuje twoje życie z dystansu, cicho świętując twoje osiągnięcia, martwiąc się o twoje wyzwania, pragnąc móc znów stać się częścią twojej drogi. Jest szczera radość z twojego szczęścia, nawet jeśli oznacza to zaakceptowanie, że być może nigdy więcej się nie połączycie w ten sam sposób. Są pytania, które dręczą tę osobę każdego dnia. Czy też za mną tęsknisz? Czy wciąż myślisz o mnie? Czy pamiętasz te same chwile, co ja? Czy wszystko byłoby inaczej, gdybym okazał więcej? Pytania bez odpowiedzi, które odbijają się w ciszy niewyrażonej tęsknoty. Ciekawe jest to, że ukryta tęsknota odkrywa wiele o tym, kto jej doświadcza. Pokazuje głębokość kogoś, kto potrafi nosić intensywne uczucia bez potrzeby zewnętrznej walidacji. Pokazuje siłę i kruchość współistniejącą w tym samym sercu. Ukazuje ludzką złożoność w jej najczystszej formie. Ta osoba, która za tobą tęskni, nauczyła się wartościowych lekcji dzięki temu doświadczeniu. O wartości prawdziwych połączeń, o tym, jak ważne jest wyrażanie swoich uczuć, póki jest na to czas. O tym, jak duma może być zbyt wysokim murem do pokonania dla szczęścia. Lekcje, które paradoksalnie przyszły tylko dlatego, że się od siebie oddaliliście. Są dni, kiedy ta ukryta tęsknota staje się niemal nie do zniesienia. Dni, w których ta osoba ledwie powstrzymuje się od impulsywnego złamania wszystkich barier i po prostu powiedzenia tęsknię za tobą bardziej niż kiedykolwiek mogłabym wyrazić. Ale potem wraca strach, moment mija, a cisza trwa dalej. Możesz się zastanawiać, czy powinieneś coś z tym zrobić, czy powinieneś wyciągnąć rękę, stworzyć most nad tym przepaścią. To jest decyzja głęboko osobista i tylko ty możesz poczuć, co jest właściwe w tym momencie twojej podróży. Pamiętaj tylko, że po drugiej stronie jest ktoś, czyje życie mogłoby być oświetlone twoim gestem. Tęsknota, którą ta osoba odczuwa, nie dotyczy tylko przeszłości, tego, co wspólnie przeżyliście. Dotyczy również przyszłości, którą wyobrażała sobie u twojego boku, niespełnionych planów, momentów, które nigdy nie miały szansy zaistnieć. To tęsknota za możliwościami, za nieprzeszłymi drogami, za wersjami was obojga, które nigdy nie miały szansy istnieć. W snach ta osoba często spotyka się z tobą. Rozmowy płyną swobodnie, śmiechy są dzielone, a odległość po prostu nie istnieje. Po przebudzeniu są te kilka sekund zamieszania, ten krótki moment, w którym rzeczywistość jeszcze się nie ugruntowała, a uczucie bliskości trwa. A potem przychodzi świadomość, a z nią znany ciężar tęsknoty. Wszechświat ma swoje własne tempo i cele. Jeśli jesteście przeznaczeni, by się ponownie spotkać, by na nowo odkryć tę więź, to wydarzy się w odpowiednim momencie. Może już to się dzieje, wyższe siły pracują nad stworzeniem idealnych okoliczności do tego spotkania. A może lekcją jest właśnie nauczenie się odpuszczania, uhonorowanie tego, co było, bez konieczności jego przeżywania. Ta osoba szukała sensu w tej tęsknocie, próbując zrozumieć, dlaczego niektóre więzi wydają się niemożliwe do zerwania, dlaczego niektórzy ludzie zostawiają tak głębokie ślady w naszych duszach. Istnieje w tym gorzki urok, związany z intensywnym odczuwaniem braku kogoś, dowód na ludzką zdolność do nawiązywania więzi i miłości. Ukryta tęsknota jest również lustrem, które odzwierciedla części tej osoby, które musiały zostać dostrzegione i przetwarzane. Stare niepewności, wzorce zachowań, zakorzenione lęki. Wszystko to wyszło na jaw dzięki temu doświadczeniu. W tym sensie ich nieobecność była również okazją do wzrostu, chociaż bolesną. Są momenty, w których ta osoba potrafi przekształcić tęsknotę w coś twórczego. Wiersz napisany z myślą o tobie. Piosenka, która uchwyca istotę tego, co czuje. Projekt inspirowany czymś, co byś powiedział lub zrobił. Jej wpływ wciąż jest obecny, przynosząc owoce nawet na odległość. Ludzkie serce to rozległe i tajemnicze terytorium, zdolne pomieścić uczucia, które wydają się sprzeczne. Ta osoba mogła iść naprzód w wielu aspektach życia, mogła zbudować znaczącą, a nawet szczęśliwą egzystencję, a mimo to nosić tę tęsknotę jako stałą towarzyszkę. To nie kwestia utknienia w przeszłości, ale oddania hołdu znaczeniu, które miałaś i nadal masz. Jeśli wciąż utrzymujecie jakiś kontakt, mogłaś zauważyć subtelne zmiany w zachowaniu tej osoby. Pewne oddalenie, które wydaje się sprzeczne z intensywnymi chwilami bliskości. Nieciągłość, która odzwierciedla walkę wewnętrzną pomiędzy pokazaniem a ukrywaniem prawdziwego zakresu jej uczuć. Prawda jest taka, że ta osoba, która za tobą tęskni bardziej niż pokazuje, znajduje się na emocjonalnym zakręcie, uwięziona pomiędzy pragnieniem wyrażenia wszystkiego, co czuje, a lękiem przed konsekwencjami tego wyznania, pomiędzy nadzieją na wzajemność a obawą przed odrzuceniem, pomiędzy posuwaniem się naprzód a wycofywaniem się.
Najbardziej ironiczne jest to, że być może również nosisz w sobie podobną tęsknotę. Może myślisz o tej osobie więcej, niż to przyznajesz, może też zastanawiasz się, a co jeśli dwoje ludzi tęskni za sobą, oddzielonych jedynie murami, które sami zbudowali. To cicha tragedia, która dzieje się codziennie na całym świecie. Ta osoba stara się racjonalizować tęsknotę, szukać logicznych wyjaśnień, przekonując siebie, że to tylko nostalgia lub idealizacja, ale są uczucia, które przekraczają logikę, połączenia, które kwestionują racjonalne wyjaśnienia. Serce dostrzega prawdę, którą umysł stara się zaprzeczyć. Ukryta tęsknota niesie ze sobą pewną godność. Jest szlachetność w głębokim odczuwaniu bez oczekiwania na uznanie, w podtrzymywaniu ognia uczucia, nawet gdy okoliczności nie sprzyjają. To cichy świadek ludzkiej zdolności do miłości poza konwencjami i oczekiwaniami. Ta wiadomość dociera do ciebie nie po to, aby tworzyć oczekiwania lub na nowo otwierać rany, lecz aby zaoferować inny punkt widzenia na twoją własną podróż. Aby przypomnieć, że zostawiamy ślady w życiach, które dotykamy, czasami głębsze niż możemy sobie wyobrazić. Aby przypomnieć, że pod powierzchnią codziennych interakcji płyną rzeki niewyrażonych emocji. Ta osoba, która tęskni za tobą, nie oczekuje, że rozwiążesz swoją sytuację emocjonalną. Przejmuje odpowiedzialność za swoje własne uczucia, za swoje wybory dotyczące wyrażania lub niewyrażania tego, co czuje. Ale może, tylko może, wiedza o tym, że ta tęsknota istnieje, przynieść ci chociaż odrobinę pociechy lub jasności. Przyszłość pozostaje książką z pustymi stronami. Nikt nie może przewidzieć, czy wasze ścieżki znów się skrzyżują, czy ta ukryta tęsknota pewnego dnia znajdzie wyraz, czy to, co zostało utracone, można odzyskać. Ale jedna rzecz jest pewna. To, co dzieliliście, pozostawiło niezatarte ślady, stworzyło wspomnienia, których czas nie jest w stanie wymazać. Jeśli rozpoznałeś się w tej wiadomości, jeśli podczas czytania tych słów na myśl przyszło ci konkretne imię, to nie jest przypadek. To znak, że ta więź wciąż żyje, pulsując ponad czasem i przestrzenią, czekając na to, co będzie następnym rozdziałem tej historii. Tęsknota, którą ta osoba odczuwa do ciebie, jest jak odległa gwiazda. Nawet jeśli nie możesz jej dostrzec w ciągu dnia, wciąż świeci, stała, wierna swojej naturze. A gdy zapada noc, gdy codzienne rozproszenia milkną, jej światło staje się znów widoczne, przypominając, że niektóre połączenia po prostu odmawiają zniknięcia. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, jeśli poczułeś, że ta prawda rezonuje w tobie, Chcę, abyś wiedział, że nie było przypadkiem, że te słowa dotarły do ciebie dzisiaj. W tym wszystkim kryje się większy cel, synchroniczność, która działa poza naszym natychmiastowym zrozumieniem. Twoja podróż trwa, bogata w lekcje i odkrycia. Gdziekolwiek cię zaprowadzi, wiedz, że jest ktoś, kto nosi twoje wspomnienie jak cenny skarb, tęskniąc za tobą głębiej niż kiedykolwiek okazywał lub może jeszcze okaże. W tej prawdzie jest piękno, mimo całej jej złożoności i gorzkiej słodyczy. Jeśli dotarłeś do tego momentu, czuję, że ta wiadomość naprawdę była przeznaczona dla ciebie. Nasze ścieżki skrzyżowały się z jakiegoś powodu. Jeśli ta odkrycie o kimś, kto za tobą tęskni, poruszyło coś w tobie, zostaw komentarz pisząc: poczułem tę wiadomość w duszy. Twoja reakcja jest potwierdzeniem, że jesteśmy połączeni w tej duchowej podróży. Zostaw swoje lubię to jako wyraz wdzięczności za wiadomość, którą otrzymałeś dzisiaj i aby potwierdzić, że w pełni ją przyjąłeś, wpisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w komentarzach. To pomoże naszym aniołom w dalszym dostarczaniu właściwych wiadomości do właściwych ludzi. Jest specjalne wideo, które czeka na ciebie obok i doskonale uzupełnia to odkrycie dotyczące ukrytej tęsknoty. Kliknij w nie i kontynuuj tę podróż odkryć ze mną. Do naszego następnego spotkania niech światło aniołów oświetla twoją drogę.